Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak anulować opcję regularnej dostawy kapsułek do domów naszych klientek. Wierzę i ufam, że każde zamówienie na koktajle robicie jako opcję jednorazową, ale jeżeli chodzi o kapsułki, to po czterech miesiącach firma wysyła po raz kolejny, więc żeby uniknąć e, zamieszania, odsyłania i tak dalej, powinniśmy to zrobić sami. Dlatego w tym celu udajemy się do panelu na naszym ofi-, Boże, na naszym ofisie, <laughs> na naszym biurze online, na panel Moi klienci. Tutaj sobie dajemy szukaj R D D. Ja już sobie tutaj wpisałam Bara, to jest skrót od Baranowska. Pokaż wyniki. I tutaj mam wszystko pokazane. Complete mam one time, ale już kapsułki premium nie. Dlatego naciskam na niebieski numer zamówienia. I teraz tutaj, no nie będę tego czytać po niemiecku, bo nie chcę sobie połamać języka, ani żebyście wy ogłuchli. E, tutaj mamy taką opcję, zapamiętajcie sobie ją, coś tam ratę na samym końcu. Jeżeli to naciśniemy, to oni wiedzą, żeby już jej nie wysyłać. Tutaj jako powód należy wybrać andere i weiter. No kurczę. Nawet nie mam niemieckiego akcentu. No i to wszystko. W tym momencie już nasze biuro wie, żeby klientce za cztery miesiące nie wysyłać kapsułek po raz kolejny. Także zróbcie to z każdymi kapsułkami, jakie macie, żeby uniknąć różnych tam wyzwań w przyszłości. Pozdrawiam serdecznie, buziaki!